Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Kolejny odcinek z Pucharu Świata. Zanim pamiętajcie o subskrypcji oraz łapce do góry, zasięgi są słabe. Niestety jest błąd, że tylko trzech reprezentantów Polski w drużynówce. Szkoda, lecz trzeba zawalczyć o awans. Może się uda. Stefan Hula, Dawid Kubacki i Piotr Żyła muszą dać radę. W rzeczywistości do konkursu awansowało 11, niestety przez dyskwalifikację odpadł Maciej Kot. Szkoda, ale tak to byłby rekord, bo 12 naszych reprezentantów. Ale może w Zakopanem. Czas na skok Stefana Huli. 160 metrów byśmy prowadzili, nie ma szans. Ale 120 byłoby miło. Wydaje się naprawdę dobry skok w okolicach 135 metra. 133 metry. Daje bez wątpienia nadzieję na awans i punkty mimo wszystko. Jest na drugim miejscu, jakby to liczyć w indywidualnej klasyfikacji Stefan, więc jest dobrze. Może jakąś reprezentację już po tym jednym skoku uda nam się wyprzedzić. Niestety nie, ale jesteśmy na dobrej drodze. Teraz Dawid Kubacki będzie skakał, więc solidny polski zawodnik. Ile skoczy Dawid? Musi 145. Nie jest to jakoś... Dałoby się może, ale nie, maluteńkie szanse. Ile skoczy Dawid? Chociaż leci wysoko, bardzo wysoki skok na lot. No i ponad punkt HS. 136 metrów. I najwyższa nota dzisiejszego konkursu. Polscy reprezentanci walczą, żeby mimo mniejszej ilości zawodników awansować do serii finałowej i zdobyć jakże cenne punkty do Pucharu Narodów. Oby jutro Polacy w składzie Kamil Stoch, Andrzej Stękała, Dawid Kubacki, Piotr Żyła zawalczyli o to podium. Zawsze to wydawało jakieś ciekawe wam sytuację. Bo jesteśmy aktualnie na 7. miejscu w Pucharze Narodów, więc no nie jest za dobrze. Czas na Piotra Żyłę. Ile skoczy Piotrek? Bardzo ważny skok w kontekście awansu. Piotr Żyła.
Trochę chociaż leci dobry skok, to się zanosi. Znaczy nie jakiś niesamowity, ale punkt K przekroczony, więc raczej awans do drugiej serii się powiedzie. Dobre skoki naszych reprezentantów to była podstawa, by awansować. Wszystko teraz zależy chyba od naszych rywali, albo już mamy awans. Nie wiem. Ale z dwoma skokami bez nie mamy szans, by o cokolwiek walczyć. I czas na drugą serię. No coś się popsuło. Brakło zawodników i coś się popsuło. Może jak da mix, to coś wyjdzie? Szkoda byłoby zepsuć ten Puchar Świata. Lecz jak będzie trzeba, to będzie trzeba. Zrobić moment od Wisły na przykład. Nie dałoby się może zmienić tej drużynówki? Chociaż może się uda dopisać zawodnika. Kamil Stoch i jeśli się uda, to jest naprawdę dobrze. I Puchar Świata będzie trwał dalej. Byłoby to bardzo, bardzo dobrą informacją. Bo tak to trzeba byłoby jakoś zastępywać tą serię, czy w ogóle. Byleby Kamil Stoch został wpisany. Jest! Puchar Świata wraca do rzeczywistości. I rozpoczyna Stefan Hula. Od nowa konkurs. Teraz już normalnie z Polakami. Bez błędu gry. Ile skoczy Stefan? No nie jest to zbyt dobry, co przekroczył setny metr, ale najważniejsze jest to, że Polacy mogą skakać.
Trochę śmieszne, że nie umiałem wcześniej wyłączyć tego. Wyprzedzamy Szwajcarię, Francję i Stany Zjednoczone. Jest dobrze, patrząc, że znaczy stracimy sporo do Czechów. Lecz moglibyśmy jeszcze więcej. Po pierwszej grupie jesteśmy na 10. miejscu, lecz cały czas szanse nawet na zwycięstwo są. Jeden zły skok nie może zaważyć o miejscu. Teraz czas na skok Kamila Stocha. Ile skoczy Kamil? Potrzebuje 117, byśmy prowadzili. Wydaje się to być dobry skok. Piękny styl lotu. I 126,5 metra. I on indywidualnie obejmuje prowadzenie, ale na pewno będzie awans o kilka pozycji, ale o ile? Oto jest najważniejsze pytanie co do dalszej sytuacji konkursowej Polaków. Pozostał jeszcze Dawid Kubacki i Piotr Żyła. Każdy z nich będzie musiał skoczyć jakąś odległość. Przynajmniej te 110 metrów byśmy awansowali. I już było wszystko dalej dobrze. Jesteśmy na trzecim miejscu, ale do lidera tracimy sporo. I teraz Dawid Kubacki, arcyważny skok w kontekście dalszej rywalizacji. Byśmy prowadzili, potrzebujemy 99 metrów. Ile skoczy Dawid? Nie wiem, chociaż wydaje się ten skok daleki, chociaż nie jest idealny, bo 130 metrów gdzieś osiągnął. 132 przy słabym wietrze pod narty. Dla niego to jest największa, najwyższa odległość i indywidualnie byłby liderem. Na pewno są nadzieje na konkurs indywidualny, na dobre wyniki naszych. Więc oby w indywidualnym konkursie w końcu Polacy zawalczyli o coś, bo na razie to jedno zwycięstwo Pawła Wąska, tak to słabe skoki. No i jesteśmy, do Niemców mamy sporą stratę, ale do Austrii to już tylko jeden punkt. A teraz skacze u nas Piotr Żyła. Ile skoczy Piotrek? Potrzebuje 88 metrów, byśmy prowadzili, raczej mieli pewny awans. Ile skoczy? Trochę się wydaje ten skok zepsuty w okolicach 110 metra. Szkoda. 111,5. Najważniejsze jest to, że jesteśmy aktualnie liderami. Cały czas mamy szansę na podium, żeby zawalczyć o nie w drugiej serii. Nic nie jest jeszcze stracone. Po prostu są potrzebne 4 dobre skoki naszych reprezentantów. Nie 2, tylko 4.
Jesteśmy po pierwszej serii na czwartym miejscu. Niewiele tracimy do podium, patrząc na całokształt i do drugiego miejsca. Raczej Niemcy nie ma szans, że ich dogonimy. Trzeba będzie szukać, żeby dogonić ich jakoś w następnych konkursach, więc... Ale podium dałby nam sporo punktów do Pucharu Narodów, gdzie te punkty by tak szczerze to by się przydały i to bardzo. I czas na skok z drugiej serii Stefana Huli. Ile skoczy? Bo jest tu 7,5 metra, czyli dalej niż skoczył w pierwszej serii. W pierwszej skok wyjątkowo mu skok nie wyszedł i to bardzo. Ile teraz? Dużo lepszy skok, wysoko leci nad zeskokiem w okolicach punktu HS, zachwiane lądowanie, ale ląduje na 135 metrze. I bez wątpienia poprawia swoją pozycję. I w ogóle Polski. Takich skoków potrzebujemy, jeśli chcemy marzyć o wysokich lokatach. Ogólnie to wyszedł naprawdę solidny konkurs w wykonaniu Stefana. Tak podzielić, takie skoki jakby były dwa, tak żeby przekreślić na pół, byłoby dobrze i wręcz bardzo dobrze. Jesteśmy na trzecim miejscu. Do Austrii tracimy jednak sporo. Do Niemców trochę się nasza strata zmniejszyła. I teraz Kamil Stoch. W pierwszej serii dał nam oddech po swoim dobrym skoku. Ile skoczy teraz? Kamil Stoch. Kolejny, wydaje się, dobry skok Kamila. W nienagannym stylu telemarkiem ponad punkt HS. 137 metrów. 2 metry do rekordu skoczni. Polacy coś się rozkręcili, zaatakujemy no, zwycięstwo jeszcze się okaże. Ale jeszcze są do tego potrzebne te dwa dobre skoki Dawida i Piotrka. Piotr Żyła coś słabo skacze. Być może w następnym konkursie drużynowym już nie wystartuje. I teraz czas na... Dokładnie to nam prawie 50 punktów, więc strata jest bardzo duża. Praktycznie nie do odrobienia, więc teraz Dawid Kubacki. Ile skoczy nasz reprezentant? W pierwszej serii oddał bardzo dobry skok. Czy w drugiej też tak będzie? Trochę na progu się spóźnił, ale mimo wszystko skok ponad punkt konstrukcyjny. Takie minimum wykonał. Chcąc zawalczyć o zwycięstwo.
Ale raczej Niemcy nam już odjechali całkowicie. Znaczy teraz będzie skakał jeszcze Dawid. Znaczy Piotr Żyła. Więc może uda się zdobyć jakieś dodatkowe punkty. I zawalczyć o zwycięstwo. Musimy bronić przewagi nad Austrią i zająć to drugie miejsce. Co jest bez wątpienia dobrym wynikiem, patrząc na początek sezonu. Jutro by tak mogło, znaczy dzisiaj. Znaczy to jutro, bo ja nagrywam w piątek. Mogłoby tak być. I teraz, ile skoczy Piotr Żyła? Potrzebuję 135,5 metra, abyśmy prowadzili. Ile skoczy? To się wydaje dobry skok. Ale czy wystarczy? Czy będziemy prowadzić, zajmiemy drugie miejsce? Wyczekiwanie i... Jesteśmy liderami. Chociaż nie wiem, czy jeszcze Austria? Czy nie? Wszystko się zaraz okaże. Niech to przyspieszę. Jesteśmy na drugim miejscu. Bez wątpienia to jest dobry wynik. Trzy punkty zachowaliśmy, co było przed ostatnią rundą. Gdyby lepszy skok w pierwszej serii Piotra Żyły i Stefana Huli, to byśmy wygrali ten konkurs. Lecz nie ma co narzekać. Jesteśmy w dobrej sytuacji. Polacy sobie bez wątpienia poprawili lokatę w Pucharze Narodów. I oby tak samo jutro było. Jak nie lepiej. Taki sam występ jak tu nie byłby zły. Jednak my musimy liczyć na o wiele lepsze. Zwycięstwo Polski musi być w końcu. W ten weekend, a jak nie, to za tydzień. Jeśli chcemy się jeszcze liczyć w Pucharze Świata. Znaczy chodzi o Polaka zwycięstwo, może być albo w drużynie. W Pucharze Narodów jesteśmy na drugim miejscu. Nie zaraz, nie tak. Na piątym miejscu, już nie tak wielką stratą do Austrii, więc do zobaczenia w następnym odcinku. Pamiętajcie o subskrypcji oraz łapce do góry. Cześć.